Karolina Filipkowska jest z nami. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No, piękny widoczek nam tutaj przyniosłaś. Dzień się wspaniale kończy, bo faktycznie dzisiaj pogoda nam dopisywała, ale jutro będzie zdecydowanie gorzej.
Tak, jeżeli nie lubimy opadów deszczu, no to możemy nie być zadowoleni z tego, co teraz powiem, bo front atmosferyczny pojawi się jutro w większej części Polski. Będą występować opady deszczu. No i temperatura w dalszym ciągu będzie jeszcze dość wysoka. Początek kwietnia to wskazania termometrów nawet dochodzące do 20 stopni, chociaż jutro za tym frontem będzie do nas napływać trochę chłodniejsze, ale nadal dość ciepłe powietrze. No ale do 20 stopni jeszcze nie będą dochodzić wskazania termometrów, ale to już niebawem. Jeżeli mają Państwo sposobność przespacerować się jeszcze przy tej wyjątkowo dobrej pogodzie w większej części kraju, to należy to robić, bo jutro aura sprzyjać już aż tak mocno nie będzie. Zobaczmy mapy i zobaczmy, jak to będzie wyglądać, bo już w nocy chmury frontu atmosferycznego powoli będą docierać do granic Polski, ale jeszcze w większej części kraju bez opadów. To jutro z pewnością się zmieni. W Warszawie możliwe są opady, raczej w drugiej części dnia temperatura do 16 stopni. Chłodniej w Berlinie, zaledwie 7 stopni w najcieplejszym momencie dnia, również deszczowo, bez opadów w Paryżu 14. Wyspy Brytyjskie 13-15 stopni i tam słonecznie, słonecznie także w Lizbonie i do 22 stopni. W naszym kraju w nocy od -1 do maksymalnie 7, gdzieniegdzie 8 stopni. W Zakopanem popada deszcz. Podobna sytuacja w rejonie Zatoki Gdańskiej. Też w prognozach mamy opady deszczu i tylko tam warunki drogowe będą utrudnione. Poza tym warunki będą dobre, co nigdy nie zwalnia nas z odpowiedzialnej jazdy samochodem. Kolejny dzień pod znakiem deszczowych chmur. Padać nie powinno tylko w rejonie Wrocławia, Opola, Katowic, w pasie od Suwałk po Lublin również powinno być sucho. No te chmury będą obejmować swoim działaniem coraz to większy obszar naszego kraju, chociaż początek dnia na krańcach północno-wschodnich powinien być jeszcze dość dobry. Miejscami będzie wręcz słonecznie. Temperatura jednocyfrowa w rejonie Szczecina i Kołobrzegu do 7 stopni, 7 stopni także w Zakopanem, krańce północno-zachodnie, tam mocniej jutro powieje wiatr, porywy dochodzące do 30-60 km na godzinę, temperatura maksymalna do 16 stopni. Ostrzeżenia dla kierowców: w większej części kraju aura nie będzie sprzyjać podróżowaniu, także uważajmy. Poniedziałek w dalszym ciągu deszczowy w całym kraju. Od wtorku stopniowa poprawa pogody, opady prognozowane są tylko w południowej części Polski, temperatura do 13-14 stopni. Kolejne dni już bez opadów i z coraz wyższą temperaturą, w piątek 20 stopni. Do zobaczenia.